Siema w kolejnym odcinku Seven Days to Die.
O, o.
Mordy, ja nie wiem. No, albo ta gra jest taka prosta, albo to ja jestem taki dobry. Moi drodzy, patrzcie, co się tu robi. Widzicie? Motocykl. Tak. Słyszałeś to, White? Słyszałeś?
Tak? Jeszcze jak?
Od dzisiaj chodź tutaj.
No.
Ta motorynka należy do ciebie. Jak widzicie, jest dzień piętnasty, ponieważ nagrywamy to niedawno po tym, po ataku.
Ziu.
Yy, bo to szedłem sobie do tradera zrobić misję, patrzę, ty, on ma kutą stal. No dobra, on to kupuje i robimy, bo trochę zbiedniałem, miałem dziesięć koła. Zapłaciłem za tą stal, zgadnij ile.
Ile?
Yy, dwa tysiące trzysta.
Znaczy dla ciebie to pewnie nic, ale dla mnie to jest bogactwo.
No miałem jedenaście koła, nie?
E, masz e, klucze jakieś? Bo panu czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, chodź.
Bo muszę się sobie zdać. Mogę zdjąć żelazo z przepalania na chwilę? Muszę się, o, śruty zrobić.
No możesz. I tak mamy tam dużo. Ale to ja nie, nie zabierałem jakby z naszej bazy, nie?
O.
Tej starej.
Spoko, spoko, spoko.
Tylko ja robiłem nowe, bo mamy e, tutaj trzy rudy tam. Znaczy no, już dwie, bo jedno wykopałem.
Jak wszystko się przepali. E, poczekasz e, to dziesięć sekund.
No. Tak się wraz z Patrykiem namyśleli, namyślaliśmy, że trochę nam będzie szkoda orła, ponieważ on dostał rower. Myślał, że zdąży sobie zrobić motorynkę do czasu, aż Patryk nią będzie miał.
Mm.
Ale coś mu chyba nie wyjdzie. Bo Patryk już ją ma, on ma ciągle rower. Na, y, możecie napisać w komentarzach hashtag smutek Tomek, nie?
Ale co?
Hashtag smutek Tomek.
Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
No właśnie. Chodź, stawiamy go.
Ale czekaj, czekaj, czekaj. Mhm. Nie wiem, czemu nie mogę załadować garłacza.
W ogóle nie wiem, czy pokazywałem, ale mam palący młot. Dobra.
No, mówiłeś. Nie mogę podpalić garłacza.
A ja nie mogę postawić mojego motorka. O! Pyk! Zablokuj oczywiście.
No. Tak się robią amunicję do garłacza.
Ja do niego wlałem. No, czyli tak trzy tysiące będzie. Dobra, to co, lecimy na misję jakąś od tradera? Bo zaakceptowałem jedną. Niestety musisz jechać na motorynce.
Ale my i tak jesteśmy gangiem motocyklowym.
Mordo, kiedyś ci też zrobię ten motocykl.
Nie no, teraz ja idę po... Teraz ja robię auto.
Jak będziesz miał auto, to już będzie naprawdę konkretnie, bo już auto jest fajne, szybkie.
No, ty będziesz na motorku, ja a orzeł będzie na rowerku.
A orzeł na rowerku będzie cisnął. Kurde, gangsta.
Fit będzie.
On będzie fit.
Jest, jest ci zimno.
Kurde. Król gangu ciśnie na rowerku.
Już? To jest tutaj?
Nie, to nie jest tutaj, tylko chcę pozbierać paliwo, bo mówię, ten motorek to jest pożeracz paliwa.
Potem też będziesz, potem mi też pożyczysz? A ile się bierze na przykład za jedno paliwo? Już uzupełni się na sto procent za jeden kanister?
Nie. Mordo, ja służyłem, żeby napełnić ten motocykl duży, co ja teraz mam, to musisz zużyć yy, trzy tysiące kanistrów.
No, no. A na motorynkę?
Na motorynkę, nie wiem, chyba półtora tysiąca. Chyba, nie wiem, nie jestem pewien.
A dużo, a dużo się z tego zdobywa?
Z aut się fajnie dostaje, no. Jak mi z...
Czekaj, ja sobie we, ja sobie tylko znajdę swój plecaczek.
Jak mi zostanie ten... trochę paliwa z uzupełniania mojego motorka, to ci dam.
Tylko sobie... Nie no. <clears throat>
Mam baterię na piątym, więc już możemy ci fajny motocykl zrobić. W sensie już wiesz, o co chodzi. Nie, że teraz, ale kiedyś.
Wrony mnie zaatakowały, kruki znaczy się.
Sępy.
Chyba trzy, trzy kruki.
Sępy.
Sępy. Kruki, sępy. Jeden jest jakiś w ogóle zmutowany. Gnijące mięso.
Masz coś do jedzenia?
Nie.
O kurde, ciśnie do mnie jeden. Już nie.
O ja walę, o ja walę, o ja walę. Zaatakował mnie z... Hmm. Hmm. Chyba trzeba się zrobić bandażyk.
Powiem ci, że pierwszy raz mam motocykl, nie? Jak kiedyś grałem sobie już dosyć długo, to dopiero teraz mam motocykl.
Trzeba będzie stąd jak najszybciej uciekać.
Raz, muszę się pochwalić, raz miałem e, ciężarówkę, no wiesz, tego traka.
No.
Ale... To, to był, to, to, to już był totalny pożeracz paliwa, nie?
To za stary.
Żeby go napełnić, to musiałem jeździć po całym świecie, a spalał jak jakiś nie wiem co, nie?
No wiem o tym, wiem jak to jest. Ja cię rozumiem. O nie, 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 o nie. O nie. Mm.
Dobra, lecimy.
Nie, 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 nie. Czekaj, bo muszę ogarnąć swoje paliwo. Muszę sobie ogarnąć swój plecak.
Mogę ci trochę dać paliwa.
No tak, ale ja nie chcę paliwa. A ja tylko szukam swój...
Aha, swój plecak też, to nie nadepnij na minę.
Właśnie próbuję. Jakieś ognisko.
Dobra, zaryzykuję zjedzenie gnijącego mięsa.
Jeden wybuchł. Dwa!
Ty wybuchłeś? Nie.
Nie.
Dobra, ja wejdę do fast foodów. Może tam będzie jakieś jedzenie.
Piła łańcuchowa.
Naprawdę?
Mhm. A to jest coś dobrego?
No to jest najlepsza, w cudzysłowiu, siekiera w tej grze.
Wiatr White umarł.
Wow! To... <laughs>
Aaaa!
Dawaj, robimy na szybko tą misję.
Ale muszę najpierw do, muszę najpierw do siebie dołożyć.
Czemu ty nie...
E, e, co?
Czemu ty tego łóżka sobie nie przeprowadziłeś do nowej bazy?
O, pewnie zapomniałem. Biegnę teraz.
Hmm?
Ale czekaj, nowe jest
Czemu ty nie, sobie nie przeprowadziłeś łóżka do nowej bazy?
Zapomniałem. Dobra, dobra.
Aha, no dobra. No to trudno. Zrobię tą misję sam, niestety. Ale trudno. Szkoda mi tego trochę tego orła, powiem wam, no. Co powiedzieć? Życie. Ja pierdzielę, ja mam tyle tych garnków. Ja mam chyba dziesięć garnków w zapasie, nie?
Do kogoś
Jak nie więcej.
Stos żywności, piwo, no dzięki.
O.
Potrzebuję żarcia, a nie piwa. Ja pierdzielę. No chyba nie.
Nie.
No. Tu się podziewa kwas, kiedy go nie ma.
Ja chyba będę... Będzie... Będziesz musiał kiedyś e, w mojej szafce i będziesz musiał chyba kiedyś, e, a nie, w sumie nie kiedyś.
Ej, nie zastanawiasz się, co ja właśnie powiedziałem?
Teraz będziesz...
Tutaj jest kwas, kiedy go nie ma.
Tak. Naprawdę? E, zrozumiem, kiedy, gdzie jest kłaść? Gdzie jest?
Powiedziałem, tu, gdzie, tu jest kwas, kiedy go <laughs> nie ma. O, kolta znalazłem.
E, dobra.
No, mów.
Widzowie, jakie są wasze bajki dzieciństwa? Na przykład, jaka jest twoja, Wiktor?
Ale powtórz, co?
Bajka dzieciństwa. Jaka jest twoja bajka dzieciństwa?
Bajka dzieciństwa.
No.
O kurde.
Kiepscy. <laughs>
<laughs> Szczerze? A mam, mam, mam podać jedną czy dwie?
No. Możesz parę.
No, to ja mogę podać dwie.
No dobra.
No to to jest tak, y, sąsiedzi i krecik. A twoja to anime, no ja już wiem, no.
No naprawdę, chciałam powiedzieć anime. Pewne anime. Avatar.
No, ja wiedziałem, to było jasne.
To było pierwsze anime, które nawet nie wiedziałem, że jest anime.
Ty w ogóle wtedy wiedziałeś, że żyjesz? Niech będzie tu żarcie, no i nie ma żarcia, ja.
Czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Co robiłem?
<laughs>
Czy, czy ja kiedykolwiek żyłem? Ja cały czas siedzę w piwnicy. To nie, ja, jeśli ty to nazywasz życiem, to nie wiem, czym jest dla ciebie życie sportowe.
No. No, mordy, on naprawdę y, gra też w piwnicy, teraz nie żartujemy, nie?
Po prostu mniej o dzieci nie mniej o dzieci nie, nie, nie będę, nie, nie będę nic mówił.
Nie wiem, chyba nie będę ryzykował. Diving into the...
Pozdrawiam panią Kasię z, Kasię z Radomia.
To twój oprawca?
Pani, pani Kasia Podradomska jest bardzo miła.
Nie znam.
Nie znasz pani Kasi Podradomskiej?
Patryk, dam ci
Nie znam.
Wiem.
Nie znam.
Musi być mylę, jestem
Dobra, dobra,
Nie
zmęczona.
dobra, dobra, dobra.
znam.
Nie.
Widzicie, jak ja tutaj stunt robię? Like a boss. Nie no, to jest najgorsze, gdy szukasz, kurde, żarcia, a go nie ma. Jest dopiero wtedy, kiedy go nie potrzebujesz. <gasps> Kukurydza. Zamknij się.
No nie gadajcie, że każdy będzie tak. Kurde, no jedz to. Już myślałem, że tu mina jest. Dobra, lecimy. Jeszcze jest, dobra, są jeszcze kukurydzy. Kukurydze. Kukurydze. Wszystko jedno. No, nie pij. No. Ogólnie my będziemy raczej tworzyć tego girokoptera, ale ogólnie wam odradzam. Odradzam, bo kiedyś próbowałem nim latać, ale no nie szło mi to za dobrze.
Znaczy, ja mogę spróbować, bo ja jestem dość dobry w lataniu w grach.
Tylko że tutaj się naprawdę dziwnie gra, nie?
E, możesz do, do jakiejś gry porównać latanie tutaj?
Nie. O, stek z ziemniaczkami, przepis. Duża racja wołowiny po tym, kurde, jak zjadłem kukurydzę. Tak to jest, moi drodzy, tak to jest zawsze. Zawsze. I czemu nie mogę użyć tego automatu? O, dzień dobry. Au. Ohoho! Jakie trzysta sześćdziesiąt, jakbyś to widział, nie?
To no, już, już jestem.
Au. Jesteś? Dawaj. Ja już jestem w przeszukiwanym domku.
Człowieku, pra-, prawie wleciałem tak na, na pyjce całkowitej w minę. Tak prawie w nią aż skoczyłem.
Mordę raz, no nie, se po-, poszedłem. Jechałem sobie tak, o, nie patrząc przed siebie, na pustyni.
Mhm.
Ty, no i se jadę, jak gdyby nigdy nic, nie? I nagle sru, yy, pięć min mi wybuchło i przeżyłem. Bo jechałem na motor.
Motorynka tak dobra jest?
Z- znowu prawie wleciałem w minę. Jestem jakimś asasynem chyba. Nieśmiertelny.
Muszę cię niestety yy, obrazić, ale asasyni nie są nieśmiertelni. Asasyni najczęściej dostają zawału. U, dzień dobry.
Zapomniałem.
Moja ulubiona paczuszka Working Steve Tools.
A to...
Zawsze ma najciekawsze rzeczy. No, tym razem nie, zabłys- nie zabłysnęła.
Nie wiem, nie mogę znaleźć mojego moto, mojego motoroweru.
Najśmieszniej by było, jakby się dało podpalić yy, tego zombiaka z biomu spalonego. Wiesz, tego, który się już pali w sumie.
No.
Chociaż może się tak da. Nie wiem.
Znalazłem sto pięćdziesiąt sześć benzyny,
O, hazmat.
dwieście siedemdziesiąt siedem,
No, zejdź tu. Dzień dobry. Ała. O ty pało.
sto sześćdziesiąt dziewięć.
U. Sterydy. Nie naruszony. Pyk, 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 pyk. Kurde. Ja mam tyle tych naboi do strzelby, a nie mam strzelby. Jest ci bar.
To mi możesz dać te naboje.
Uuu, potrawka z mięsem. No to nice.
Czemu mi nie dasz po prostu tych naboi?
To wymieńmy się. Ja ci daję ponad pięćdziesiąt strzał, strzałek do strzelby, a ty mi dajesz piłę łańcuchową.
A ja i tak rzadko kiedy no, czy używam czegoś lotnisko, to może, to mogę tak się wymienić.
Okej, no to widzisz, interesy z tobą to przyjemność.
Po prostu jestem łatwy, bez, bez podtekstów.
Interesy z tobą, Patryk, to czysta przyjemność. Muszę cię niestety, kolego, zabić. Bo nie mogę przez ciebie stracić. Dobrze.
A jaką masz misję?
Eliminacja i odzyskaj zapasy. Jedę do ciebie.
Jestem w bazie.
A, to ja jedę w sumie najpierw do tradera. Nie ma z nami orła, ponieważ... Yy, No, nie chciałem, nie, nie informowałem go o tym, bo na szybko to zrobiłem. Wiedziałem, że Patryk się ucieszy, bo będzie miał motorynkę. Orłowi powiemy wszystko jutro. I zobaczymy jego reakcję. Powiem wam jego reakcję w następnym filmie. Mi się wydaje, że będzie śmieszna, a tobie?
Także.
To dobrze.
We many thanks. You've proved to be very resourceful.
Kolejna rzecz, w której się w stu procentach zgadzamy.
Here's your pay.
No. No, mam dla ciebie...
O, jest! Skończyłem drugi tier. Teraz będę miał trzeci. Teraz będzie już dobrze. Dobra robota, świnko. Co? Wzmacniający chwyt. Poziom zdrowia spadnie, przydadzane jeden zdrowia co pięć sekund. Uuu.
Znalazłem szyny, szyny, du, du, dużo szyn.
Sprzedaj. Mega miaska. Nie, to jej nie sprzedam. To sprzedam. Nic specjalnego się nie da sprzedać.
Great doing business with you. Come back and tell your friends.
Uwaga, masz jakąś robotę? Tier trzeci? Nie ma tieru trzeciego. Co? Chyba dopiero jutro będzie. Idę się rozpakować i jadę do ciebie. A ja się z wami żegnam. Zrobiliśmy dzisiaj mało, ponieważ to był taki odcinek na szybko, ponieważ no nie chce nam się zbytnio nagrywać, bo jest dosyć późno. No, my się z wami żegnamy. Ja z Patrykiem. Do zobaczenia w następnym odcinku. Powiem wam reakcję Orła i cześć.